Cześć, dzień dobry, koguty zapiały, godzina 8, więc jesteśmy. A skoro 8 i skoro salon strzelca, czyli...
Oferta specjalna.
Maćku, co dzisiaj w ofercie specjalnej?
Dzisiaj mamy nową broń CZ 557 w kalibrze 30-06 z gładką lufą, z gwintem na końcu, wersja Night Sky, czyli taka gumowana kolba polimerowa udająca gwieździste niebo.
Gwieździste niebo. Mhm.
Tak, kaliber 30-06, nie wiem, czy już mówiłem, bezpośredni spust, magazynek jest stały, cena takiego sztucera to jest 3,5 tysiąca złotych.
Jeżeli chciałbyś lub chciałabyś zostać posiadaczem tej oto sztuki, dzwoń, pisz, kontaktuj się z salonem strzelca w Zielonej Górze i być może, jeżeli ta broń nie została jeszcze sprzedana, będzie właśnie Twoja. Tą oto sztuką broni kończymy sześciodniową ofertę specjalną. Spodziewajcie się takich ofert coraz częściej. Cześć, Daszbur, do zobaczenia.
Dashboard.